Potrzebowałam pewnych danych do webinaru, a konkretnie chciałam wiedzieć, jakie technologie są obecnie wymagane na stanowiskach związanych z automatyzacją testów oprogramowania. Wiem, trochę niszowy temat, ale to bez znaczenia dla tej historii. Problem był taki, że nie ma jednego miejsca, gdzie te wszystkie ogłoszenia się znajdują i analiza tych danych zajęłaby mi wieczność, gdybym nie skorzystała w tym celu z A I i automatyzacji. Dzisiaj powiem Ci, jak to zrobić. Nazywam się Ela Sądel, a to jest Solonauta Podcast, czyli podcast dla solo przedsiębiorców i twórców online. Pokazuję tutaj, jak za pomocą automatyzacji i sprytnych, nowoczesnych narzędzi odzyskuję czas i święty spokój. Odcinek czternasty. Może przy wstępie przyszło Ci do głowy coś w stylu: dlaczego nie wzięłaś tylko jednego portalu z ogłoszeniami o pracę i nie wygenerowałaś raportu tylko na podstawie tych danych? Byłoby prościej. No byłoby, ale takie dane byłyby trochę o kant dupy potłuc. Wyobraź sobie na przykład coś takiego. Jest duża firma i szuka ośmiu testerów. Ponieważ to jedna firma, to na każdym stanowisku są podobne technologie. No jedna firma z reguły używa podobnych technologii, nawet jeżeli to są różne zespoły. Ale ta firma z różnych powodów wrzuca swoje ogłoszenia tylko na jedną platformę z ogłoszeniami o pracę. Powody mogą być różne, bo jest im wygodniej, bo mają jakąś fajną umowę z tym akurat portalem z ogłoszeniami, wszystko jedno. Ale chodzi o to, że jakaś duża firma szuka wielu testerów z jakimiś określonymi technologiami. I jeżeli ta firma w wymaganiach ma coś egzotycznego i rzadko spotykanego, to to znacząco wpłynie na wyniki takiego raportu. I zauważyłam taką sytuację już scrollując ogłoszenia o pracę. Żeby więc uniknąć, powiedzmy, takiego zakłamywania danych, wolałam to uśrednić, wypłaszczyć te wszystkie dziwne wahnięcia przez dodanie większej ilości danych z kilku różnych portali z ogłoszeniami. Tylko podstawowy problem jest taki, jak z treści ogłoszenia wyciągnąć konkretne technologie, które tam są wymagane. Zanim bym napisała jakiś parser, który zliczałby wystąpienia danych fraz w każdym ogłoszeniu, to przyszłaby wiosna. Poza tym ja nie znałam wszystkich rzeczy, których szukam. Czyli nie mogłam powiedzieć, że hej, wyszukaj mi w tych ogłoszeniach to, to i tamto, bo ja nie wszystko, co chciałam potencjalnie wyszukać, znałam. Chodzi o to, że ja chciałam też z tego raportu sama się dowiedzieć, jakie są technologie, o których ja być może nie wiem, a które są obecnie poszukiwane na tych stanowiskach. Inny problem to taki, że czasami w tych ogłoszeniach o pracy niektóre technologie są bardzo często błędnie zapisywane albo w różny sposób zapisywane. No i przede wszystkim napisanie takiego parsera, który byłby w stanie sparsować nie jeden rodzaj strony, bo to nie był jeden portal, tylko ja chyba z czterech portali ostatecznie wzięłam te dane. No to panie kochany. No i tę robotę wzięło na siebie A I, które rozumie język naturalny i potrafi ogarnąć, że niezależnie od tego, czy ktoś napisał w ogłoszeniu Google Cloud Platform, czy skrótowo G C P, to chodzi o to samo.
No dobra, ale zanim to, to musiałam jakoś pobrać dane z tych ogłoszeń. I początkowo myślałam, żeby pobrać sobie całego H T M L-a konkretnej podstrony z ogłoszeniem i dać go do A I do sparsowania, czy tam właśnie do jakiegoś przerobienia. Okazało się jednak, że A I radzi sobie równie dobrze z samym tekstem, czyli bez tagów H T M L. A przy tym, jeżeli będę się posługiwać samym tekstem, to będę wysyłać mniej danych do modelu, więc mniej zapłacę za jego użycie. Od razu tutaj dodam, że model, który użyłam w tej całej automatyzacji, to G P T cztery o mini, bo był po prostu najtańszy. <laughs> A to, co chciałam zrobić, miało spory wolumen i miało to dla mnie duże znaczenie i w ogóle powiem od razu, że jak sprawdziłam, ile ja wydałam, to ja tam wydałam jakieś, nie wiem, pięć centów chyba. I to biorąc pod uwagę, że nie od razu zrobiłam to tak jak trzeba, tylko dużo testowałam, więc było dużo takich uruchomień tych automatyzacji, które po prostu no, no nie pykły. Nie wliczam tutaj oczywiście kosztów automatyzacji, samej automatyzacji, bo korzystałam też z Make, o czym za sekundę. No dobra, stworzyłam więc arkusz w Google Sheets z linkami do ogłoszeń w jednej kolumnie, czyli miałam jedną kolumnę i tam były linki do wszystkich ogłoszeń z tych różnych tam czterech portali. Wystarczyło teraz pobrać tekst z każdej z tych stron, no i można to zrobić różnymi rozwiązaniami, takimi do scrapowania stron. I użyć w tym procesie także make kropka com. Make będzie tu służył jako narzędzie do sterowania całą akcją, to znaczy dla każdego wiersza w arkuszu pobierze link, następnie pobierze treść strony i wrzuci ją do odpowiedniego pola w arkuszu. Do tego mi służy Make. Natomiast do samego scrapowania, no to już jakieś narzędzie do scrapowania, które tam można zintegrować z Make. Ja akurat zrobiłam to bez takich narzędzi do scrapowania, zrobiłam to programistycznie, bo tak się składa, że znam biblioteki, które potrafią coś takiego zrobić. No dobra, czyli na tym etapie mamy arkusz z linkiem do strony, którego już w sumie nie potrzebujemy, <laughs> bo mamy już tekst pobrany. No i w tym arkuszu znajduje się właśnie też tekst pobrany ze strony ogłoszenia. Teraz potrzebujemy jakoś rozparcelować ten tekst i podzielić odpowiednie technologie na kategorie i wrzucić do odpowiednich kolumn. Jak to sobie podzielić, zależy od tego, jakich informacji potrzebujesz. Ja na przykład miałam inną kolumnę na technologie związane z rozwiązaniami chmurowymi, inną na narzędzia typowo testerskie i inną na technologie webowe, które trzeba znać na danym stanowisku. Bo po prostu takich danych chciałam później do czegoś użyć, więc chciałam wiedzieć, jak to się przedstawia w tych ogłoszeniach o pracę. Po kilku próbach zdecydowałam się zrobić to w trzech krokach. A I sobie w jednym kroku średnio radziło, prawdopodobnie dlatego, że prompt był długi jak paragony w Biedronce i było tam prawdopodobnie za dużo instrukcji po prostu. Model się trochę gubił i czasem coś tam źle przydzielał, a ja chciałam mieć porządek w tych danych, <laughs> chciałam mieć jakieś sensowne dane, a nie takie jako tako.
Pierwszym krokiem było zwykłe podsumowanie tekstu oferty. W ofertach często znajdują się informacje o firmie, a tam technologie, w jakich firmach działa. I te technologie nie muszą mieć jednak wiele wspólnego z wymaganiami na danym stanowisku. To jest takie bardziej pokazanie przez firmę, kim jesteśmy, w czym pracujemy, ale to nie znaczy, że pracownik na tym konkretnym stanowisku musi te technologie znać. A w pierwszej wersji automatyzacji A I brało te technologie jako wymagania. Po prostu nie potrafiło tego rozkminić, że to nie są wymagania, tylko to jest jakiś tam opis firmy i to wcale nie musi zupełnie przystawać do wymagań na tym stanowisku. No więc, żeby się tego pozbyć, zrobiłam tak, żeby A I najpierw podsumowało ofertę i wrzuciło informacje, znaczy wyrzuciło informacje o firmie, pozostawiając jedynie wymagania, nazwę stanowiska, poziom stanowiska, czyli to jest junior, mid czy senior i nazwę firmy. I tak przygotowane podsumowanie oferty wrzucałam też do arkusza. W drugim kroku A I miał wziąć to podsumowanie i podzielić w końcu te technologie, które tam występują, na kategorie i zwrócić je w formacie JSON. I trzecim krokiem były poprawki. A I miał wziąć tego JSONa, którego stworzyło w poprzednim kroku, i poprawić błędy, takie jak zła kategoria dla narzędzia albo na przykład błędy w pisowni. Chciałam ujednolicić te pisownie, żeby mogła później te wystąpienia danej technologii łatwo podliczyć w arkuszu. I to też miało być zwrócone w JSONie. JSON to w ogóle taki format, który potem umożliwia mi łatwe podzielenie każdej kategorii na osobne pole w arkuszu. W sensie jest mi to potem bardzo łatwo zrobić w Make. No i po tym kroku miałam już elegancko wylistowane po przecinku technologie odpowiadających kolumnach w arkuszu. Chodzi mi o to, że po przecinku, dlatego że to jest tak, że jeżeli mam na przykład jakieś tam narzędzia, mam na przykład kolumnę, czyli taką grupę narzędzi związanych typowo z testowaniem, no to w tej jednej kolumnie, w tym jednym polu może się znaleźć kilka tych narzędzi, więc one tam po przecinku były po prostu pakowane. No i potem musiałam jeszcze tylko rzucić okiem za duplikatami, no bo jedna firma mogła opublikować ogłoszenie w kilku różnych miejscach, ale z takimi sparsowanymi danymi i z nazwą firmy też w jednym polu było to bardzo proste do zrobienia, no bo po prostu jeżeli te technologie się powtarzały, no to po prostu jedno z tych ogłoszeń wyrzucałam. To akurat zrobiłam ręcznie, pewnie mogłam to zrobić jakoś tam automatyzacją, ale biorąc pod uwagę, ile miałam tych wszystkich tam rekordów, to było po prostu szybciej zrobić to ręcznie niż pisać do tego automatyzację. No dobra, i to jest w sumie wszystko, czego potrzebowałam od A I, bo teraz reszta to tak naprawdę formuły w arkuszu, czyli zliczanie wystąpień i przedstawianie w formie procentowej. I to wszystko zajęło mi cały dzień, ale robiłam to po raz pierwszy. Teraz pewnie zajęło mi to dużo mniej czasu. Na końcu dostałam dwieście osiemdziesiąt jeden niepowtarzających się ofert pracy do analizy. I gdybym robiła to bez A I, zajęłoby mi to albo kilka tygodni, albo w opór hajsu, żeby to komuś zlecić. No ale wtedy nie miałam też materiału na dzisiejszy odcinek.
No dobra, to co dalej? Dane już mam, ale myślę, żeby to ubrać jakoś ładnie graficznie i wypluć też w formie raportu jako lead magnet do newslettera albo jako dodatkowy bajer dla tych, co będą na żywo na webinarze, bo zależy mi na tym, żeby ludzie byli jednak na tym webinarze na żywo, a niekoniecznie, żeby potem oglądali nagranie. Znaczy mogą, <laughs> nikomu nie zabraniam, ale jakby chcę dodatkowo zachęcić ludzi, żeby byli na tym webinarze na żywo i to może być taka forma zachęty, że po prostu wszyscy ci, co będą na tym webinarze na żywo, dostaną ten raport, tam będzie taki link, który ja udostępnię, on będzie aktywny przez kilka minut, już nie pierwszy raz takie rzeczy robię i to całkiem fajnie działa. A z tym raportem też nie powinno być specjalnie dużo roboty, a Canva zadba o to, żeby to jakoś wyglądało. Może nawet zrobię tak, żeby A I napisało mi jakieś krótkie podsumowanie, ale do takich rzeczy w języku polskim wolę już Claude niż G P T. Jeżeli chodzi Ci więc po głowie przygotowanie jakiegoś raportu, wyciągnięcie jakichś danych, które mogą Ci się przydać, no właśnie, do stworzenia jakiegoś raportu albo nawet jako dodatkowa informacja dla Twoich innych działań, no to ja ogólnie polecam przyjrzenie się temu, co może dla Ciebie zrobić A I. I jeżeli Ci się wydaje, że czegoś się nie da zrobić, no właśnie przez to, że byłoby to za dużo roboty, albo wymagałoby zatrudnienia dodatkowej osoby, albo coś takiego, to może warto się jednak przyjrzeć dostępnym obecnie modelom językowym, bo może one będą w stanie coś za ciebie załatwić. Ja właśnie dlatego bardzo lubię modele językowe, nawet nie dlatego, że, bo widzę, że bardzo dużo w internecie szaleje takich zastosowań w stylu, że napiszę ci to posty na Instagrama, czy tam na Facebooka, generalnie, że stworzę jakiś tekst, stworzę jakiś post, ale dla mnie największą wartością A I jest wtedy, kiedy ja <laughs> zamiast pisać jakiś skomplikowany program, który mi coś zrobi, to ja mogę po prostu poprosić A I, żeby coś zrobiło. Generalnie obróbka danych w A I jest całkiem w porządku. Do tej pory robiłam raczej jakieś takie mniejsze obróbki z jakimiś bardziej ustrukturyzowanymi danymi. No tutaj to był totalny szał, bo tak naprawdę dostaje się kupę tekstu i to trzeba <laughs> jakoś przerobić. Ale właśnie praca na danych i jakieś ich porządkowanie albo przerabianie do takiego formatu, który później mogę rzeczywiście wpiąć w jakąś automatyzację, no to jest coś, gdzie ja na teraz widzę największą moc, przynajmniej w jakby moich zastosowaniach. Nie twierdzę, że, <laughs> że, nie, że A I nie ma jakichś bardziej odjechanych zastosowań, na pewno ma, ale u mnie akurat właśnie takie rzeczy, czyli właśnie jakaś tam przeróbka danych, robi największą robotę. I jakby najbardziej mnie też odciąża. Jakby tu widzę największą różnicę taką czasowo-finansową. No dobra, w tym odcinku to tyle. A jeżeli chcesz stworzyć swoją pierwszą automatyzację, dołącz do mojego newslettera. Co tydzień wysyłam rozpisany na kroki scenariusz do automatyzacji albo coś innego związanego z automatyzacją lub A I dla twórców. Zapisz się na solonauta kropka p l łamane przez newsletter. No a jeżeli chcesz, żebym ja stworzyła dla ciebie taką automatyzację, albo na przykład pokazała ci, jak stworzyć podobny raport, tylko na jakiś inny temat, albo w ogóle go stworzyć, to odezwij się do mnie na solonauta kropka p l łamane przez kontakt. Do usłyszenia, cześć!